Grigoriew to wielka postać, jeśli chodzi o końcówki szachowe. Ułożył wiele kapitalnych zadań. Sam przyznaję, że jestem pod wielkim wrażeniem wielu z przykładów, które właśnie on stworzył. Można się również bardzo wiele nauczyć z jego kompozycji, no ale jak się okazuje, potrafił on zadaniowe posunięcia wyszukiwać również w swoich prawdziwych partiach, które rozgrywał przy szachownicy. No i to właśnie jest przykład, ten, który tutaj widzimy, ta pozycja, w jaki sposób można połączyć technikę rozgrywania końcówek z taktyką, ponieważ tutaj, chociaż mamy pozycję z końcówki, to rozstrzyga o wszystkim taktyka. Pytanie, w jaki sposób czarne tutaj zmusiły grającymi białymi zawodnika o nazwisku Nienarokow do kapitulacji. Pomówmy chwilę o tej pozycji, którą widzimy. Jak widać, mamy nierówny materiał, ponieważ białe mają co prawda wieżę, ale czarne mają za tę wieżę gońca i dwa pionki, zatem gdyby tak patrzeć tylko punktowo, no to byłoby porówno, ale tutaj jeszcze jest inny czynnik pozycyjny, którym jest fakt, że te dwa pionki, które posiadają czarne, są pionkami bardzo zaawansowanymi. No i tutaj zwłaszcza ten pionek z pola D2 jest już o krok od tego, żeby stać się hetmanem. Jeszcze tylko jeden krok przed nim. No ale tutaj też muszą mimo wszystko czarne mieć się na baczności. No bo powiedzmy, że zdecydowałyby się czarne na taką drogę zupełnie nieradykalną, tylko spokojnie by zagrały taki ruch gońcem na pole C2 w założeniu, że no to teraz w następnym posunięciu dorobię hetmana na polu D1. No a tutaj nastąpiłaby niespodzianka, bo oto teraz białe po prostu pobiłyby wieżą tego pionka, niczego się już nie obawiając. Gdyż spójrzmy, co by się stało, gdyby teraz po prostu czarne zdecydowały się tę wieżę wziąć. Powiedzmy, czarne biorą wieżę, król odbija gońca, no i teraz jest wprawdzie atakowany ten goniec, który tutaj pozostał czarnym, powiedzmy odchodzą one tutaj i co się okazuje? Powstała idealnie remisowa pozycja. Owszem, niby jeszcze mają pionka więcej w tej sytuacji czarne, ale z uwagi na fakt, że na szachownicy jest pozycja z różnopolowymi gońcami, to nie ma tutaj żadnych szans na to, żeby ten pionek pomaszerował dalej. No a gdyby już tak mimo wszystko zrobił, to po prostu goniec, który w tej chwili jest na polu C7, tego pionka pobije. Zatem widzimy posunięcia w rodzaju goniec C2 nie prowadzą zupełnie do celu, ponieważ tak czy siak W najbliższym posunięciu białe biją pionka na polu D2, a później pozycja już będzie tutaj remisowa. Zatem trzeba tutaj znaleźć bardziej radykalną drogę do wygranej. I tak właśnie, taką drogę właśnie znalazł grający czarnymi Grigoriew, który zagrał, uwaga, gońcem na D6. Posunięcie, które naprawdę może robić wrażenie, bo jest posunięciem, które mogłoby właśnie być ruchem z jakiegoś studium szachowego, z pozycji wymyślonej, ustawionej, ułożonej przez kompozytora szachowego, który był Grigoriew, no ale on to znalazł w prawdziwej partii. Jaki jest sens postawienia swojego gońca na pole, gdzie może być on pobity aż przez dwie figury przeciwnika? Zarówno goniec może pobić tego gońca, jak i wieża. No ale tu chodzi o to, żeby poprzesłaniać linie. A kiedy te linie już zostaną przesłonięte, to wtedy któryś z pionków stanie się hetmanem. Zobaczmy dwa możliwe warianty. Załóżmy, że bije tego gońca naszego goniec na polu D6. No, tutaj jest najprostsza sytuacja, ponieważ goniec po prostu przesłonił linię wieży i ta wieża już nie jest żadną przeszkodą dla czarnych. Czarne dorabiają hetmana, no i mają wygraną pozycję. No ale co gdyby teraz, po tym posunięciu goniec D6, gdyby to wieża pobiła na D6? Widzimy, wieża bije D6 i ta wieża cały czas pilnuje pionka na polu D2. Nie można drobić hetmana na D1, tak jak to widzieliśmy przed chwilą. Dlatego teraz czarne grają inaczej, grają na H2. I co teraz widzimy? Wieża, przez to, że stanęła na polu D6, również przesłania drogę, ale przesłania drogę swojemu gońcowi z pola C7. Goniec już nie atakuje pola H2 i ten pionek właśnie dlatego mógł przesunąć się jeszcze o jedno pole. No i teraz już tutaj nie mają sensownej obrony w tym momencie białe. No, teoretycznie najlepsze będzie po prostu pobicie pionka na D2, no ale na to czarne dorabiają hetmana i przewaga materialna, która została uzyskana, hetman i goniec na wieżę i gońcem, to jest pozycja wygrana, zwłaszcza że też tutaj będzie na przykład można w łatwy sposób atakować również króla białych, no i w tej pozycji białe oczywiście inkasują pewny punkt za znalezienie tego pięknego motywu i dzięki temu właśnie udało się partię rozstrzygnąć na korzyść czarnych, którymi grał, przypomnę, Grigoriew.